A dziś pogadamy o włosach. Cześć kochani, z tej strony Ania. Dzisiaj będziemy gadać o włosach. Jest to film, który obiecałam Wam już parę miesięcy temu, za co bardzo, bardzo przepraszam. Jest koniec roku, więc jeszcze, że tak powiem, w tym roku się załapiecie na film, który no, chcieliście. Także moi drodzy, dzisiaj opowiem Wam o mojej pielęgnacji włosów. Jak widzicie, te włosy mam już teraz dość długie. Gdzieś Wam nagram przebitki, żebyście to mogli zobaczyć, ale one już generalnie w tym momencie mam po pas. Także dzisiaj pokażę Wam produkty, których aktualnie używam, narzędzia kosmetyczne, których używam, które polecam. No i też razem zetniemy sobie włosy. Tak, dzisiaj zetnę z Wami razem moje włosy, pokażę Wam, jak ja to robię, bo de facto powiem Wam szczerze, u fryzjera nie byłam już chyba ze cztery lata. Tak, <laughs> nie byłam ze cztery lata u fryzjera. Sama swoje włosy ogarniam, sama je ścinam, sama je farbuję, także wiecie. No i w tym momencie one wyglądają tak. Jak dla mnie bardzo ładnie, więc jakby wiecie. Myślę, że przez dłuższy czas nadal do tego fryzjera nie pójdę. Także zaczynamy. I moi drodzy, zacznę sobie od produktów, które aktualnie używam, jeżeli chodzi o pielęgnację tych włosów. Jeżeli chodzi o szampony, no to aktualnie tutaj mam nowości, tak, nowości od marki Veoli. I bardzo, naprawdę bardzo polubiłam się z tym szamponem Hold On Hair. To jest szampon przeciw wypadaniu włosów. Generalnie nie mam jakiegoś wielkiego problemu z, z wypadaniem, natomiast bardzo spodobał mi się skład, dlatego akurat ten sobie wybrałam. Generalnie szampon jest przezroczysty, ja bym powiedziała taki średnio gęsty. Na plus on się naprawdę świetnie pieni. Dosłownie odrobinkę nakładacie i ten szampon już się naprawdę świetnie pieni. Ja myję dwukrotnie włosy i też tym szamponem dwukrotnie, z tym, że naprawdę, naprawdę odrobinka i już te włosy macie umyte i spienione. Z tej samej serii mam też, moi drodzy, odżywkę Keep It Glossy i to jest ta odżywka taka dość mocno wygładzająca, też bardzo fajna, taka średnio gęsta. Nie wiem, czy to opakowanie mi podpasuje później, bo ono jest takie, wiecie, niby jest miękkie, ale i tak jest dość sztywne i ja już teraz zauważam, że troszkę ciężko mi jakby tą odżywkę, maskę wydobyć. Natomiast no, myślę, że nie będzie tragedii, bo też ona się nie... A nie, nie odkręca się chyba. Nie wiem, chyba się nie odkręca, nieważne. Najwyżej sobie ją przetnę potem i tyle. Jeżeli chodzi o stylizację, to też jeszcze z tej samej serii aktualnie, też dzisiaj jakby tych wszystkich produktów użyłam, no to mam Shine O'Clock, czyli to jest taka jakby emulsja, ja bym powiedziała, którą nakładacie już sobie na takie na przykład wilgotne włosy, kiedy chcecie je dosuszyć, nie wiem, wyprostować. Nie wiem jak przy kręceniu, powiem Wam szczerze, czy ona za bardzo nie obciąży włosów. No i generalnie tego nakładacie naprawdę Naprawdę bardzo malutko, bo łatwo jest e, przesadzić. Ja też nie wiem, tak patrzę jeszcze w inne lusterko, że <clears throat> no chyba trochę dzisiaj też dam tego <laughs> za dużo, bo one są gładkie, ale takie troszkę uklapnięte, także z tym naprawdę uważamy. Jeżeli chodzi o inne firmy, których używałam, no to bardzo lubię szampony z Only Bio, najczęściej rypacz i też jest taki <clears throat> codzienny w takim niebiesko-różowym opakowaniu, też jest bardzo fajny. Też y, używałam tych od Sensum Mare, które też w zeszłym roku jakby się ukazały, które też mówiłam Wam, że są moimi ulubieńcami, także też ich używałam jakby w tym roku. Także mówię, jeżeli chodzi o drogeryjne, to najczęściej było, było to Only Bio, jeżeli o takie bardziej niszowe, no to Sensum Mare, no i właśnie teraz ta linia, która mi mm, dość, że tak powiem, mocno do, przypasowała. To jeżeli chodzi o mycie i taką wstępną pielęgnację. Bardzo ważne, naprawdę bardzo ważne w tym roku dla mnie były wcierki do włosów i ich zużyłam naprawdę dużo. Z dwie albo z trzy butelki wcierki z Banfi, tej rozgrzewającej. Ja gdzieś tutaj postaram Wam się powrzucać zdjęcia, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Też wcierka z Veoli była też naprawdę, naprawdę świetna. Były też koreańskie kosmetyki. One były już takie troszkę dziwne, bo miałam takie jakby dwa peelingi, jeden z ziarenkami, drugi był taki bardziej wodnisty właśnie do skóry głowy. Też naprawdę były świetne. Mówię, gdzieś tutaj Wam pokażę. Już teraz chyba nawet nie mam opakowań, bo one chyba były w poprzednim denku, albo może będą w denku, powiem Wam szczerze, nie wiem, bo też dawno denka nie nagrywałam. Więc one były świetne. To jeżeli chodzi o kosmetyki, ja będę chciała się streszczać, bo jakby, wiecie, punktem kulminacyjnym będzie ścięcie tych włosów, więc wiecie, szybko, szybko idziemy dalej. A i co jeszcze, jeżeli chodzi właśnie o wcierki, o wcieranie włosów i o masaże skóry głowy, bo to jest, powiem Wam szczerze, bardzo ważne, jeżeli zależy Wam na poroście włosów. Jak będę kaszleć, to przepraszam, ale jestem jeszcze chora, ale wiecie, no chciałam nagrać, to nagrywam. E, słuchajcie, jednym z lepszych urządzeń, jakie kiedykolwiek miałam do włosów, do skóry głowy, które testowałam, to jest, słuchajcie, to coś. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest takie coś kupione na Temu do masażu głowy. Zaraz pokażę Wam, jak to działa. Tutaj się otwiera, może otworzę, tylko wiecie co, ja nie mam paznokci, nie, nie otworzę, bo nie mam paznokci. O, udało się. Tutaj otwieramy, wlewacie tutaj, o, nawet jeszcze mam trochę, <laughs> słuchajcie, bo się wylało. Wlewacie sobie tutaj swoją ulubioną wcierkę do głowy. Tutaj włączacie. Widzicie? Tutaj macie dwa tryby, ten jest szybszy, jak naciśniecie, przy czym jeszcze raz to będzie wolniej. Także jak chcecie. I to sobie widzicie, przykładacie. No to wam pokażę. Widzicie? I to masuje włosy. I powiem Wam, że to włosów nie pląta. O dziwo, to włosów nie pląta. Bardzo fajne, bardzo e, przyjemne. E, przy okazji właśnie jak dociskacie, to wtedy tak właśnie powoli uwalnia się ta wcierka, więc naprawdę e, no świetne, naprawdę świetne. I do tego jeszcze macie światełko e, L E D pomarańczowe, znaczy tam czerwone, nie wiem <laughs> dokładnie, powiem Wam szczerze, także też teoretycznie mamy terapię światłem, jeżeli chodzi o skórę głowy. Naprawdę bardzo fajne urządzenie, za mniej niż stówkę, naprawdę świetne.
I też mam jeszcze jeden masażer do mm, głowy. Do głowy i do ciała w sumie. No to takie coś. O, tutaj macie takie, o, fajne <laughs> ma, masa, masadełka. Tak to wygląda. Tutaj sobie też przytrzymujecie i włączacie. I tu, widzicie, macie też dwa tryby, szybszy i mniej szybki. I sobie też dajecie tutaj, masujecie. Tamten mniej, mniej szybki. O, a dobra, chyba też ten szybki. No tutaj trzeba troszkę uważać, bo tutaj istnieje szansa, że Wam to trochę włosów wciągnie, aczkolwiek powiem szczerze, że mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby mi to, wiecie, jakoś mocno splątało te włosy, ale myślę, że jak się postaracie, to możecie sobie tym zrobić kuku. To jest też bardzo fajne, słuchajcie, do masażu karku. Mam nadzieję, że mnie słychać <laughs> przez to włóczenie, ale chciałam Wam pokazać od razu, wiecie, na sobie, jak to wygląda. Także tu sobie możecie masować kark. To jest naprawdę mega, mega przyjemne, jest leciutkie, takie poręczne, też jakieś grosze na Temu, ładowane na U S B C, jeżeli dobrze widzę. I to też, słuchajcie, jest ładowane na U S B C i to po prostu, że tak powiem, przez wieki działa. To działa, działa i działa. I to się nie może rozładować. <laughs> Także też naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. No i dobra, no i to są te produkty. Mówiłam, że nie, nie, nie będzie długo, bo to, wiecie, moja aktualna pielęgnacja. A nie, poczekajcie, jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, która de facto już była na kanale, ale też myślę, że warto o niej wspomnieć. Już mam, już mam. To jest, słuchajcie, suszarka. I ta suszarka, ja już ją mam, moi drodzy, chyba drugi rok teraz będzie. Też kupiona na Temu. To jest taki ala odpowiednik Dysona i mówię Wam, ona już działa prawie dwa lata. Gdzie Dyson niektórym się po tygodniu psuje, tak? No właśnie. Kosztowała może stówka albo sto pięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. Trzeba szukać, bo mm, są różne aukcje i czasami ona może być tańsza, może być droższa. Tutaj macie w zestawie taką szczotkę, przepraszam, z włosami, wygładzającą. Macie też szczotki do robienia loków. Macie też taką bardziej, wiecie, wyciągającą, prostującą. E, aczkolwiek co Wam muszę powiedzieć, że przy takich włosach, jak ja już mam teraz, czyli no to są długie włosy, one są co prawda cienkie, ale są długie, no to jakby te szczotki do lokowania, one już nie dają rady. Tak, one, te włosy są już po prostu za długie, no i te szczotki nie dają rady. Nie wiem, może Dyson daje radę, ale on ma też grubsze trochę te szczotki i chyba dłuższe w tych nowych modelach, z tego co kojarzę, więc może. Natomiast jeżeli macie na przykład włosy tak o dotąd, jak ja miałam dotąd włosy, to było to po prostu świetne i świetnie lokowało. A tutaj słyszeć możecie mojego psa, który szczeka jak na złość, słuchajcie, jak na złość, jak nie dziecko, to pies. Także też stwierdziłam, że Wam to jeszcze pokażę. Generalnie cały test tej suszarki, potem podsumowanie chyba po pół roku albo po roku też jest na kanale.
Ja postaram się Wam to wszystko podpiąć, gdybyście chcieli zobaczyć, bo też naprawdę bardzo mm, fajny sprzęt za nieduże pieniądze, który już naprawdę bardzo długo służy. Suszarka nie jest jakoś wybitnie głośna, szybko suszy włosy, fajna, naprawdę bardzo fajna. I teraz już zaczynamy, że tak powiem, clue tego odcinka, tak naprawdę chyba de facto, to będziemy ścinać włosy. Ja włosy, moi drodzy, już sama od kilku lat ścinam przy pomocy właśnie takich oto dwóch urządzeń. Nie wiem, czy już je widzieliście, czy też nie, bo to już jest, wiecie, to już w internecie można kupić naprawdę od dawna. E, to są takie, ja mówię banan na to, <laughs> to banan, tak sobie tutaj otwieracie. Teraz zobaczycie, jak to działa, wkładacie włosy. Tu macie w ogóle też taką, nie wiem, czy się wyostrzy, mam nadzieję, taką małą e, poziomicę. E, tutaj jest coś podobnego, tylko to już jest e, bardziej takie, wiecie, to jest po prostu płaskie. I de facto chodzi o to, że mm, przy tym jak ścinacie, to te włosy albo będziecie mieli, wiecie, tak lekko zaokrąglone, ewentualnie jak pokażę Wam, jak ja to robię, to one wtedy idą tak na szpic, co nie? A tym bardziej sobie e, ścinacie na prosto. Wydaje mi się, że jeszcze miałam jedną końcówkę w zestawie, ale chyba mi zginęła. Ja to kupiłam na AliExpress chyba za jakieś dwadzieścia złotych, ale to było dawno temu. W tym momencie ja myślę, że Wy to kupicie <laughs> też spokojnie na Allegro. Jak znajdę, to Wam po prostu podepnę jakieś linki. E, mam też jakieś nożyczki takie, no niby fryzjerskie, tylko do włosów, ale to wiecie, to, to była tanioszka, więc to raczej nie wiem, jak to będzie działać. E, powiem szczerze, najczęściej to ja swoje włosy ścinam maszynką do strzyżenia, tylko akurat teraz jej nie wzięłam. No to wiecie, bo to jest najszybciej, maszynką i to już jest koniec, to jest ładnie równo ścięte i końce nie są poszarpane. I teraz tak, jak to działa? Jak to działa? Mam nadzieję, że się tu w kadrze zmieszczę, moi drodzy. Odsunę się troszkę, żeby Wam to pokazać. Generalnie, żeby sobie przy pomocy te, tych urządzeń ściąć dobrze włosy, ładnie, tak jak Wy byście tego chcieli, to trzeba mieć włosy najlepiej, moi drodzy, świeżo umyte, tak? Włosy świeżo umyte, suche i najlepiej wyprostowane. Tak jak widzicie tutaj, świeżo umyte, suche i one są proste. Co prawda ja ich nie prostowałam tą prostownicą, tylko tą, tą szczotką, no ale dało radę. Co teraz? Ja sobie do ścięcia użyję teraz tego bananka. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo będę to robić tak, że nie będę widziała podglądu. I teraz tak, moi drodzy. Włosy sobie wszystkie zaczesujecie w dół. Tak, więc sobie to ładnie wszystko zaczeszemy w dół. Dobra. Widzicie, włosy mamy zaczesane ładnie w dół. I teraz bierzemy sobie tego bananka. Ja sobie to robię tak, że poziomicą daję do siebie, tak, żeby po prostu widzieć. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie, moi drodzy. Zobaczymy. Możecie też w drugą stronę, żeby na przykład przy lusterku, jeżeli to robicie, żeby też widzieć.
Także widzicie, tak sobie nakładam. Przeciągam sobie teraz w dół, tak dość mocno naciągam. Dobra. I myślę, że zetniemy tyle na razie. Także zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądać. Zetniemy więcej, bo to jest, wiecie, pierwszy, pierwszy ciach, ciach. Dobra. I widzicie, to już mamy to ścięte, to wygląda tak. I teraz, żebyście to widzieli, widzicie, zajrzę sobie. Mam ciemne włosy, mam nadzieję, że to będzie widać. I zobaczcie. Tak. Kurczę, tak. Nie wiem, czy to będzie widać, mam ciemne spodnie. No, mam nadzieję, że to będzie widać. Ale dobra. I to już mamy tak. I teraz tak, słuchajcie. Tak naprawdę, jak pochylicie głowę do przodu, to to, co w pierwszej kolejności ścinacie, to są przody waszych włosów. To są po prostu przody. Więc ja sobie teraz to wszystko ładnie rozczeszę. Zaraz Wam dogram, jak to wygląda z tyłu, żebyście wiedzieli. Ale jeszcze i tak będziemy ścinać, bo ja bym chciała też, widzicie, ściąć te włosy. A one w tym momencie są na razie nieruszone. I widzicie, to na razie wygląda tak. Widzicie? Sobie to rozczeszemy. Teraz ładnie. No, ale już czuję, że te włosy są takie, wiecie, e, takie bardziej właśnie wycieniowane, przez co łatwiej mi palce włożyć, bo ja już naprawdę miałam takie mega, mega zniszczone końcówki. Także idę dla Was nagrać, jak to wygląda z tyłu. Także mam nadzieję, że to było widać. One są ścięte teraz w taki dość bardzo mocny trójkąt, co wygląda średnio, tak? Umówmy się, że wygląda średnio. I o ile na przykład macie kogoś do pomocy, no to jest o wiele łatwiej, bo po prostu bierzecie sobie, wiecie, te włosy, które macie, tak tylko jakby z tyłu, co nie? Bierzecie je sobie tak z tyłu, e, wkładacie sobie na przykład w to. Zaraz Wam pokażę, najwyżej wiecie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Po prostu wkładacie sobie, moi drodzy, tutaj tak. Gdzie ciągniecie sobie, ciągniecie dość mocno w dół.
O, nie wiem, czy to będzie widać. O, i wtedy wiecie, jak macie pomocnika, to on wtedy tutaj Wam te włosy ścina. No ja dzisiaj nie mam pomocnika, e, więc robię to sama, ale ja najczęściej robię to sama, więc jakby wiecie, to nie jest też żaden problem. E, I teraz tak, e, co zrobić, żeby wiecie, te włosy tu, no po co one mają być aż takie długie, co nie? No właśnie ja na długości też chcę je ściąć. Więc co ja robię, moi drodzy? E, możemy wziąć to, albo też tą końcówkę na e, wprost, tylko nigdy nie pamiętam, którą stroną. No dobra, powiedzmy, że tą, bo będziemy widzieli, e, że tak powiem, e, ten, no to coś, nie zapomniałem, jak to się nazywa. I też złapiemy sobie to tak. Teraz, moi drodzy, ja sobie troszkę spojrzę tutaj, bo ja też muszę widzieć, co robię, wiecie, no bo to w końcu moje włosy. Więc sobie, widzicie, dojadę tak. O, czyli to wszystko tutaj ja będę ścinać. Słuchajcie, ciach, ciach, ciach robimy. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach. O. Nie bójcie się, to naprawdę będzie dobrze wyglądać. To naprawdę wygląda dobrze. I puszczamy. O, i widzicie? I zobaczcie. I w tym momencie to już wygląda tak. Włosy ścięte dotąd. Włosy są równe, że tak powiem, równe, ale wycieniowane. Zobaczcie, wygląda to tak. I powiem Wam, że mega się cieszę, że w końcu się zebrałam, bo już te włosy naprawdę były za długie. Zaraz Wam pokażę, że ja ich tak naprawdę dużo nie ścięłam. Ja ich nie ścięłam dużo. One nadal są długie, jak widzicie. I wygląda to tak. Ja tutaj, wiesz, widzicie, ja tutaj patrzę jeszcze w lusterko, więc powiedzmy, że widzę, jak to wygląda, ale mi się podoba. Tu są troszkę bardziej wycieniowane, a tu są, wiecie, takie niby proste, ale zaokrąglone. I generalnie jakbym chciała sobie jeszcze na przykład przód bardziej wycieniować, no to też słuchajcie, możecie sobie, tylko tego ja już robić nie będę, bo ja nie lubię mieć bardziej przodu wycieniowanego. No to wtedy bierzecie sobie tutaj włosy, tylko równo, prawda? Nie tak jak ja, tylko równo. I też się pochylacie. Bierzecie sobie wtedy już tą końcóweczkę, pokażę Wam. Tą końcóweczkę sobie bierzecie. Robicie tak. Też w dół. No i ścinacie tyle, ile chcecie. I one są wtedy jeszcze tu przy twarzy równie pocienowane. Także moi drodzy, zapraszam Was na przed i po.
Także moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Dajcie mi znać oczywiście, czy Wam się ten odcinek podobał. Przepraszam jeszcze raz, że tak długo, no ale no, no tak bywa, <laughs> tak czasami bywa. Ale za to myślę, że pokazałam Wam naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy i kosmetyków i urządzeń i że coś sobie z tego filmu dla siebie zaczerpniecie. Dajcie znać, czy też sami ścinacie sobie włosy, czy chodzicie do fryzjera. Jestem ciekawa. Także pa pa!